Cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym nagraniu będę miał dla Was parę rodzajów informacji. Pierwsza informacja będzie związana z rozpoczęciem nowego dziewiętnastego sezonu, który będzie się nazywał Sezonem Odwiecznego Konfliktu. I ten sezon zacznie się już w przyszły piątek, to znaczy dwudziestego drugiego listopada. Szybciutko sobie omówimy, co będzie się działo w tym sezonie. Ja może powiem parę słów na ten temat, jak ja sobie go wyobrażam, czy będzie dobry, czy będzie zły. A potem jeszcze omówimy sobie zmiany w aktualizacji dwa kropka sześć kropka siedem, którą już omawiałem w oddzielnym nagraniu, ale na serwerze P S T. A teraz sobie omówimy bardziej szczegółowo, powiemy, co się zmieniło, co jest dobrego, co ewentualnie jest troszeczkę gorszego i co e, jeszcze może się zmienić, bo e, były już takie posty od niebieskich, że mogą troszeczkę pewne rzeczy zmieniać, może troszeczkę się zmieni barbarzyńca, co jest tutaj dobrą informacją i troszeczkę obawiamy się, że może być znerfiony ponownie troszeczkę krzyżowiec, ale zaraz do tego dojdziemy. Więc tak jak powiedziałem, piątek, dwudziesty drugi zaczynamy sobie sezonik. Zapraszam serdecznie już w tym momencie na, standardowo na rozpoczęcie streama związanego z rozpoczęciem sezonu dziewiętnastego. Oczywiście w piątek o godzinie szesnastej zaczynamy. Tak jak zwykle, jak co sezon. E, oprócz tego zapraszam na streamy codziennie o godzinie osiemnastej zero sześć, bo tak zaczynam, przynajmniej tak się staram zaczynać codziennie. I teraz tak, no tutaj dostaniemy przepięknego peta. Ten pet jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Taką ramkę. Okay. No i dobra. Hmm, ogólnie to zaraz omówimy sobie przy mm, omawianiu patcha, bo przy okazji będę mówił, co się zmieni. Ogólnie mamy dopałkę sezonową, że będziemy mieli więcej D P S-u, będziemy mogli się szybciej poruszać i oprócz tego przy killstreakach będą się działy różne fajne rzeczy. Taki jest pomysł, elementy ozdobne w sezonie dziewiętnastym i zawsze są te same praktycznie. Chociaż ten koniś, nie wiem, czy był, czy go już nie było. Okej.
Postępy sezonowe, jakie trzeba będzie zrobić, tutaj też się nie będę w to za bardzo wbijał. <clears throat> Podboje sezonowe także. Jeżeli ktoś może zrobić postępy podboje sezonowe i jeszcze dostaje y, y, zakładkę w skrzynce, to świetnie. Ja już niestety nie dostaję takiej zakładeczki, więc sobie daruję to. <clears throat> Ok. Wszystkie rzeczy tam związane z jakimiś tam e, pierdołami wizualnymi też może będą Was interesować. Ja większość rzeczy już mam. I teraz tak, w momencie kiedy zrobimy e, poziom siedemdziesiąty, potem wbijemy, e, zrobimy wszystkie swoje tam postępy sezonowe, to dostaniemy dar Hedriga i w tym darze Hedriga będą następujące sety, więc tak, barbarzyńca, Furia Pustkowi, krzyżowiec, Dziedzictwo Ronalda, Łowczyni demonów, Świętokradcza Esencja, mnich Szaty Tysiąca Burz, nekromanta, Kości Nekromanty, szaman Uprząż Piekielnego Kła i czarownica Aspekty Tal Rashy. Więc tak, no jakie sety są dobre na dzień dobry? Więc no wiadomo, bezkonkurencyjny myślę, że będzie barbarzyńca z Furią Pustkowi, Whirlwind Barb, który na P S T był niesamowity, aż za mocny. Potem dostał nerfa do rozprucia minus dwieście procent, teraz po prostu jest yy, yy, rozprucie. Kurde, rent, chyba rozprucie. <clears throat> Gdzie to było? Rozprucie, dobrze, przepraszam. Z, z, zdziczałem. Ok, więc y, jeszcze, jeszcze jest mała możliwość, że będzie mała łatka do tego patcha dwa kropka sześć kropka siedem i tam dostaniemy, mam nadzieję, że dla barbarzyńcy sto procent do rozprucia by było od stu pięćdziesięciu do dwustu. Myślę, że gdyby było sto procent do rozprucia, by było akurat ok, by był na tyle mocny, żeby można było robić fajne speedy, takie sto dziesięć, sto dwadzieścia w miarę jakichś sensownych czasach i to by było fajne. Oczywiście wiadomo, że teraz chcieli się skupić na mnichu i na krzyżowcu, który dostał nowe sety, yy, które są naprawdę świetne. Zaraz będę mówił przy aktualizacji, yy, omawianiu aktualizacji o tym. Yy, dobra, co dalej? Yy, Wis ma dobry set, oczywiście Nekromanta ma dobry set, tak? Więc, yy, no i yy, Dehacz ma dobry set, tak? Bo tutaj mamy Tal Rasha, no to wiadomo, e, mocny set pod e, meteoryty, tak? E, Nekromanta, kości ratmy, no to nie muszę wszystkim tłumaczyć. Świetnie będzie się sprawdzało na sam początek. Dehacz wielostrzał to też fajnie. Monk, szczerze mówiąc, Monk ma chyba najgorszy set. Set tysiąca burz. To jest taki pod solówkę, pod generatory, taki i nie za bardzo. <clears throat> Krzyżowiec, <clears throat> krzyżowiec też taki średni. No i szaman kieł, no nie jest najgorzej. Więc ogólnie w porównaniu do poprzedniego sezonu, gdzie były fatalne sety, tutaj większość postaci ma całkiem niegłupie. Okej. Kiedy się rozpoczyna sezon, kiedy się kończy sezon. Ogólnie ma trwać trzy miesiące, ale tutaj mówią, że kilka tygodni w jedną albo kilka tygodni w drugą, w zależności od tego pewnie jak będą gotowi z patchem, jak będą gotowi z nowymi setami, żeby nam je przedstawić. Gdzieś tam w międzyczasie będzie P S T i może będzie krócej. Ten sezon trwał dwa i pół miesiąca. Myślę, że o dwa tygodnie za długo. Gdyby trwał ten dwa miesiące albo dwa miesiące i tydzień, to by było idealnie. Ok, dobra. To tyle, jeżeli chodzi o samo zapowiedzenie, zapowiedzenie nowego sezonu. Teraz przejdźmy sobie do aktualizacji. Nie będę szczegółowo wszystkiego omawiał, tak, bo już to robiłem. Eee, ale tak, ogólnie zmieniły się bonusy. Eee, w momencie, kiedy zabijamy przeciwników, po piętnastu zabójstwach włącza się nam pierwszy bonus, potem drugi, trzeci i tak dalej. Więc teraz tak, piętnaście zabójstw, eksplodujące kurczaki wyszukują i niszczą wrogów, przy trzydziestu duża nowa mrozu zamraża przeciwników, przy pięćdziesięciu z nieba spadają zwłoki, przy stu e, e, aktywuje się pięć potężnych tornad energii, przy stu pięćdziesięciu zabójstwach pod stopami wrogów pojawiają się mroczne gejzery. Ok, tutaj się to pozmieniało, nie wiem, czy tylko pozmieniali to miejscami, czy po prostu jeszcze to lekko znerfili. I przy pięciuset zabójstwach anioły nie powinny już zabijać strażników szczeliny jednym ciosem, bo było coś takiego, że one-hitowały na wysokich gierach strażnika te anioły. Więc jeżeli się wycyrkulowało w te pięćset, pojawił się strażnik, bach go nie ma. Okej. Dobra. Dwie nowe nagrody sezonowe są dostępne dla graczy, którzy w pełni ukończyli postępy sezonowe w sezonie dziewiętnastym. Ramka, portret trwagi i anielski goblin, zwierzak skarbnik. Ogólnie Opłaca się, ja akurat to zrobiłem i, i będzie, na pewno będzie super, będą te, ten pet będzie fajny, więc zachęcam do zrobienia. Jeżeli ktoś miał elektroniczny bilet na BlizzCon, to dostanie skrzydła Lilith. Bardzo ładne, biegam z nimi na streamie, jeżeli ktoś by chciał, to zobaczcie sobie. No i tak, ogólnie dwa sety, set dla krzyżowca Egida Odwagi i set dla mnicha Wzór Sprawiedliwości. I te sety dostały buffa, tak? Premia za dwie części. E, e, atakowanie przy użyciu e, pięści niebios wzmacnia twojego bohatera i sprawia, że furia niebios zadaje przez pięć sekund obrażenia zwiększone przez sto procent. Efekt ten kumuluje się trzy razy. Okay. Premia za cztery części zestawu. Trafienie pięścią niebios generuje pięć punktów gniewu i zmniejsza otrzymywane obrażenia o jeden procent. Na pięć sekund efekt ten kumuluje się maksymalnie pięćdziesiąt razy. No i premia za sześć części zestawu zwiększa obrażenia piersi niebios i furii niebios o dwadzieścia tysięcy procent. Więc to jest ogólnie świetna, świetna sprawa. D P S jest naprawdę duży. Pięść niebios nam daje przeżywkę i też zadaje obrażenia i generuje nam zasób, a furia niebios naprawdę napierdziela ostro. Troszeczkę się boimy, że tutaj coś mogą pokombinować, szczególnie przy tarczy, która się bardzo mocno stakuje, która jest używana do tego buildu i tu może być problem. Jeżeli tylko wprowadzą jakiś limit stakowania się na przykład do dziesięciu czy do, do pięciu tego D P S-u, bo za każdym razem jest plus trzydzieści procent, to będzie git. Gorzej jak tutaj coś przy-, pokombinują. Moim zdaniem krzyżowiec jest teraz bardzo dobry. Tylko że w momencie, kiedy bije bossa na końcu, na wysokich gierach, to to się praktycznie cały czas, ta tarcza cały czas się stakuje, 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 stakuje i z tego wychodzi jakiś kosmiczny D P S. I pytanie, czy to zostawią. Okay. Dobra, teraz tak. Set dla mnicha. Nowy zestaw dla mnichów, wzór sprawiedliwości. Premia za dwie części zestawu. E, powalający podmuch zyskuje efekty wszystkich run, a szybkość ruchu wzrasta o pięć procent za każdy poziom kumulacji powalającego podmuchu. Więc ogólnie teraz na non-sezonie już jest szybko. Naprawdę bardzo szybko. A jak do tego jeszcze dojdzie bonus związany z sezonem, to będziemy zapierdzielać. No, speed farma kluczy, e, speed farma jakichś tam niskich gierów będzie miodzio. Pytanie, jak będzie się zachowywał na wyższych gierach, czy będzie miał na tyle D P S-u, żeby pociągnąć na przykład sto dziesięć, sto dwadzieścia w teamie. Zobaczymy, wszystko się okaże.
Premia za cztery części zestawu. Atak przy użyciu porywistej szarży zmniejsza otrzymywane obrażenia o pięćdziesiąt procent oraz zwiększa regenerację siły duchowej o pięćdziesiąt punktów. Więc to jest super. To naprawdę sprawdza się, przeżywka jest naprawdę ok i nie jest już taki kruchy, jak był poprzednio. Poprzednio jak wchodziło się na G R dziewięćdziesiąt czy na G R sto, to praktycznie nie dało się grać, bo był za miękki. Teraz tak, premia za sześć części zestawu, trafienie wrogów porywistą szarżą w czasie, gdy powalający podmuch jest aktywny, tymczasowo zwiększa rozmiar powalającego podmuchu i w przypadku trafienia ponad trzydzieści, trzydzieści razy w krótkim czasie. Obrażenia od powalającego podmuchu zostają zwiększone i tutaj zdecydowano się na zwiększenie o piętnaście tysięcy procent. Mniej troszeczkę niż przy krzyżowcu. Ogólnie jest dobrze, ale widać, że krzyżowiec nadal jest mocniejszy i pododawali inne bonusy, dali świetną broń, która daje bardzo dużo, ale już widzę, już widzę, że ludzie zaczynają iść w kierunku Sun Wukong, a ten nowy set zostaje gdzieś tam. Boję się tego, że prawda jest taka. Ja już to mówiłem wielokrotnie, że w momencie, kiedy wystarczyłoby założyć jedną rzecz, wejść do G R i zrobić sto pięćdziesiąt nie ruszając się, ludzie by to robili. Więc jeżeli się okaże, że set Sun Wukong z nowymi przedmiotami i bonusami będzie mocniejszy od tego nowego setu, to znowu nikt nie będzie nim grał. No tacy są po prostu ludzie, tak? Już topka jest zrobiona w Sun Wukong, wzór sprawiedliwości jest gdzieś tam poniżej, więc nie mam nic przeciwko Sun Wukong, ale mamy to, co wychodzi, nowe sety krzyżowca i mnicha powinny być najmocniejszymi setami, jeżeli chodzi o te postacie. I powinniśmy chcieć nimi grać, tak? Jeżeli nie będzie tam największego D P S-u, to będzie dupa blada, tak zwana. Eee, mroczna poświata. Pięść niebios ma sto procent szansy, by, zosta- by zostać rzuconym drugi raz. Dodatkowa moc legendarna zwiększa obrażenia pięści o tutaj nawet osiemset do tysiąca procent. Chociaż powiem, że mm, ogólnie nie widziałem, żeby ludzie z tym biegali. Ale dobra, ale jest taka możliwość, może będą jakieś alternatywne buildy. Oko cyklonu zostało, zrezygnowali z tego, bo no, nie dawało za dużo. I mściwy wicher zwiększa maksymalną kumulację powalających podmuchów na dziesięć, to jest super. Dodatkowa moc legendarna zwiększa obrażenia zadawane przez powalający podmuch o, było dwieście pięćdziesiąt trzysta, teraz jest sześćset osiemset. Ale ludzie mówią, że jakby to nie działało. Nie odczuwają różnicy w tym D P S-ie, tak? E, raczej stosują inne bronie niż tą.
jakby do końca nie działało to, tak? No i oczywiście ta broń, zaraz wam pokażę, jak wygląda, jak się otworzy, error, dziękujemy panie Blizzardzie, no ale to jest broń naręczna, moc legendarna, trafienie porywistą szarżą aktywuje uderzenie cyklonu i obie zdolności zadają obrażenia zwiększone o pięćset do sześciuset procent. I to daje strasznego boosta dla, dla tego buildu, dla tej postaci. Oprócz tego wszystko jest przyciągane. No, można robić kupę kombinacji i to będzie naprawdę świetnie działało. No i tutaj mamy nerf dla Barba, Lament Pass, zwiększa obrażenia zadawane przez rozprucie o sto pięćdziesiąt do dwieście procent. Teraz jest tylko, że mm, no, zlikwidowali ten bonus, tak? Yy, uważam, że może jeszcze jest taka mała szansa, bo dużo ludzi płakało bardzo mocno, a Blizzard, yy, no nie chcę powiedzieć o dziwo, ale ostatnio jakby w końcu poszedł po rozum do głowy i zaczął słuchać e, komentarzy widzów i tak dalej, i tak dalej, co jest bardzo pozytywnie przeze mnie odbierane, zresztą przez innych też. Gratuluję Blizzard. Tak powinna wyglądać, e, e, tak powinien wyglądać kontakt ze społecznością, jak, jak w tym momencie. I całkiem możliwe, że tutaj zostanie dorzucone jeszcze sto procent do D P S-u. Myślę, że to by było ok. Wtedy ten bar by był na tyle mocny, żeby biegać sto dziesięć, między sto dziesięć a sto dwadzieścia. Te speedy, które robimy najczęściej w jakimś tam w miarę rozsądnym czasie, gdyby to było między trzy a cztery, oczywiście mówię o Paragonie tysiąc pięćset, dwa tysiące plus Kaldezany sto dwadzieścia wymaksowany gear, żeby tak można było dziesięć, dwadzieścia, sto dziesięć, sto dwadzieścia gier biegać, to by było idealnie na speedach, bo to jest super miodny build. No i oczywiście fajnie by było, gdyby tak monkiem też można było biegać, tak? Pod nowy set. Ech, tutaj wszystko jest to samo. Okej. Dobra. Tutaj już nic więcej się nie zmieniło od ostatniego mojego opisywania tego patcha. Ogólnie możecie się zapoznać bardzo szczegółowo z tym patchem na stronie oficjalnej Blizzard. Ok. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Piękne dzięki. Ocencie nagranie. Zapraszam na streamy codziennie o osiemnastej. No i oprócz tego jeszcze bardzo serdecznie zapraszam na stream otwierający sezon dziewiętnasty. Sezon się zapowiada bardzo ciekawie, jeżeli się utrzymają te bonusy dla Monka, dla Krzyżowca, że będzie można fajnie biegać sobie, farmić i robić te giery, speedy tak zwane sto dziesięć sto dwadzieścia na obydwu postaciach, no i może jeszcze gdzieś do tego dojdzie Whirlwind Barb. To naprawdę będzie świetny, świetny sezon i bardzo ciekawie zapowiadający się bonus sezonowy, który może namieszać także we wszystkich rozgrywkach. Jeszcze oprócz tego nagranie oczywiście jak co sezon najlepsza postać sezonu dziewiętnastego, więc oczekujcie nagrań na moim kanale. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia na streamach lub nagraniach. Pa, pa.